Halo, halo kochani, witam Was bardzo serdecznie i świątecznie, jak to w grudniu tutaj u mnie na kanalu, na kanalu, na kanale się przyjęło, jak to u mnie tutaj bywa. No i jesteśmy, słuchajcie, jesteśmy pod sklepem Sportowe Świrki. Udało mi się wejść bez zacięcia, przynajmniej na razie, trochę się stresuję. Nie powiem, że nie, ale odinstalowałam sobie grę i zainstalowałam ją na nowo i jak na razie do niej weszłam i nic złego się nie dzieje. Pytałam Was na Discordzie i dziewczyny mi odpisały, że u nich wszystko dobrze śmiga ta gra, więc nie wiem, może kwestia tego, że rzeczywiście musiałam ją odinstalować, zainstalować na nowo. Na szczęście zapis e, nasz tutaj YouTube'owy e, mamy, więc możemy sobie dalej brnąć w tą e, grę. Mam nadzieję, że nic się tutaj nie zatnie. E, ja teraz muszę sobie przypomnieć też, co tutaj się działo, co my tutaj e, robiliśmy. Czy my mamy coś do dołożenia? Czy ja mogę wejść w ustawienia i sobie sterowania i sobie czułość myszy, czułość kamery obniżyć? Fajnie by było. Ja tak nie lubię, jak mi tak lata, wiecie, ekran. Wolę tak na spokojnie, <laughs> żeby tutaj było y, spokojnie się wszystko odbywało. Dobra, my mamy towar dołożony, mamy y, kasy dwa tysiące siedemset, mamy siódmy poziom, sklep jest zamknięty, jest dziewiąta. Wejdę sobie jeszcze tutaj, bo dwa, trzy tygodnie odcinka nie było. Bo, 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 no zacinała mi się ta gra i, i dawałam Wam odcinki z innych gier, aczkolwiek no mam nadzieję, że już wracamy. E, pracownicy umowy, ściany, podłogi, dobra, nie bawię się w to. <laughs> Nie mogę. E, ceny, nie? Ceny, gdzie to było? Słuchajcie, gdzie to było? Ceny e, zestawu i teraz produkty, produkty, które zmieniły cenę. Plecak poszedł w górę, ale zalecana cena detaliczna. Mhm, dobra, no myślę, że my mamy ok, tutaj jest ok i tutaj jest ok, czyli możliwe, że też ceny tutaj zmieniałam. Chyba, moi drodzy, otwieramy. Chyba tak. I ja zmieniałam chyba e, torby na różowe. E, czy ja dobrze pamiętam? Czy ja to zrobiłam, czy ja w końcu nie zrobiłam, bo wiem, że chciałam zrobić, ale teraz już nie wiem, czy mi się wtedy zacięło, czy jednak y, udało mi się te torby zrobić. No nic, no zaraz y, zobaczymy. I ja widzę, że tam nie ma, no właśnie nie mamy tych niebieskich pół, półek, y, piłek nie mamy, y, więc ja bym je chciała. Ma, są, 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 są różowe torby, widzę, że są, dobra. Y, chciałabym sobie je zamówić, nie te, chyba, y, te, ale do... Zawodnik wygrał konkurs i otrzymał nagrodę. Aj, aj, aj.
E, dobra, zamówmy to. Zamówmy i te, i te, co mi tam, słuchajcie, e, szkodzi, ale chcę dołożyć zdecydowanie tutaj te piłki. Proszę bardzo, proszę serdecznie. To pójdzie na magazyn. Was zachęcam do zostawiania łapeczek w górę, w górę, w górę, subskrypcji. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, pamiętajcie o tym, że możecie również podbijać filmy, co daje dodatkowe punkty dla mojego kanału, za co z góry Wam bardzo serdecznie dziękuję, bo wiem, że to robicie, bo widzę w statystykach. Dobra, tu jest odwrotnie ta kasa. Dziękuję moim wspierającym, którzy tutaj teraz się wyświetlają. Wielkie buziaki, serducha dla Was. Pamiętajcie, że jako wspierający macie odcinki plus minus tydzień wcześniej. Także mm, zaglądajcie, korzystajcie. czterysta trzydzieści cztery, no czterysta trzydzieści cztery. Oj, coś tutaj już marudzą. Zobaczcie, są te różowe torby. Super, super, super. Lecimy teraz z gotówką. Reszta zero, rewelacja, rewelacja. Widzę, że mamy brudną podłogę też, więc trzeba tam zajechać z mopem. siedemdziesiąt dolarów. Ok, pan tutaj wygrał. O, tutaj piłeczkę. Mamy też zamówienie online, więc ja bym sobie je szybciutko przyjęła. No powiem Wam szczerze, że było mi szkoda tej gry, że... Mm, że w taki sposób nam się ona zakończy. Hantelki i zielone piłki. Ale całe szczęście wpadłam na to, żeby zainstalować i odinstalować tą grę i zobaczyć właśnie, czy to coś pomoże. I na razie wygląda na to, że pomogło, ale nie zapeszajmy. Dobra, mamy gotóweczkę i mamy czterdzieści... No, czterdzieści... No, wklikaj się. Patrzcie, klikam i ten. siedem reszty, dobra, okej. Niewłaściwa... A, jeszcze pięćdziesiąt groszy, przepraszam serdecznie, nie zauważyłam. Nie zauważyłam. Ok, tutaj mamy kartę, mamy czterysta osiemdziesiąt dziewięć. Dobra, tutaj pan też coś kupuje. Oczywiście, oczywiście chcę też zrobić te zamówienia. Wow, pięć gwiazdek nam dał. Chcę też zrobić zamówienia online i tam były hantelki, ale nie pamiętam ile, a ja zawsze brałam z magazynu, kurczę. czternaście musi być. Ja mam osiem. osiem, osiem i te zielone, oj, przepraszam. I te zielone piłki tutaj, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, nie no, jeszcze jedna, bo tam osiem, no to jeszcze jedna, tu sześć, ta, o Jezus, tak, tak, mogę tak kliknąć? Nie, muszę być bez niczego w łapkach. Dobra, czternaście, ok, i te zielone piłki jeszcze, ale to zaraz uno momento, uno momento, ja tylko tu kliknę na panią.
Czerwone mają nieuczciwą cenę. Obsłużę tutaj państwa. Witam, witam. Mamy kartę sto osiemdziesiąt siedem pięćdziesiąt. Dziękuję bardzo. Pani też płaci kartą. Ja chyba tutaj y, siedzę, albo jestem taka mała w tej grze. <laughs> czterysta osiemdziesiąt siedem. Brzuszek. Zawodnik przegrał konkurs. Ojojoj. Ojojoj. Reszta zero. No to mógłby, wiecie, coś też odpalić, skoro ja im odpalam, jak wygrywają, to oni by coś mogli mi odpalić, jak przegrywają. No takie by to było dość uczciwe, prawda? dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt trzy reszty. I tak, tu widzę, że trzeba przemopować podłogę. No i oczywiście podokładać towar i zaczniemy od hantelek. Zaczniemy od tych czarnych, bo ja tam je... To jest jedna sztuka? Zabrałam, nie mamy więcej? No, czekajcie. O, no właśnie, to ja tylko jedną sztukę przez przypadek jakoś yy, zabrałam. Mhm, mhm, mhm. W każdej grze to sterowanie jest inaczej i jak ja nagrywam kilka odcinków, słuchajcie, naraz i kilka gier, to potem się troszeczkę, wiecie, miotam. Dobra, tutaj, tutaj mamy kartę i mamy sto osiemdziesiąt siedem pięćdziesiąt. O, piłeczki te zielone jeszcze muszę tam donieść do zamówienia online. siedemdziesiąt, no, wskakuj. trzy dolary. Dobra, pani, cały czas są klienci, ja nawet nie mam kiedy stąd wyskoczyć. Zero reszty, rewelacja. Ej, tutaj okularki mm, się kończą. Ej, nie, ja biorę cały czas po jednej, widzicie? Ja po prostu klikam nie ten przycisk od myszki, zamiast chyba tak, lewy, to ja prawy. No nic, dalej wskakujcie. Buty piłkarskie są za drogie. E, tutaj też jest dołożone, dwanaście, tak. Tutaj też, ok. Te drugie też jeszcze okularki doniosę. Lewy przycisk myszy. Już idę, już idę do państwa. Okej, dobra, na trójeczkę przejdę i ich tutaj obsłużę, co by nie marudzili za bardzo. Ile mamy? siedem tysięcy. Wow, osiemdziesiąt dziewięć. Dziękuję bardzo. Piłeczka, yy, zero reszty, super. Cztery gwiazdki nam dała tylko, pewnie dlatego, że musiała czekać w kolejce. Możemy zakończyć dzień, rewelacja, dwieście sześćdziesiąt dziewięć. Dobra.
E, dobra, buty są za drogie, a wszystkie są wykupione. Także tak. Dla niektórych będą za drogie, a dla innych będzie to cena odpowiednia, moi drodzy. I nawet ja ich tutaj nie mam, żeby domówić. <laughs> Znaczy, żeby dołożyć, trzeba domówić. Dobra, i to zamówienie online. No pierwszy raz, o, pięć gwiazdek, pierwszy raz robimy zamówienie online na koniec dnia. Zawsze robiłam to w trakcie. siedemdziesiąt siedem, dobra. I tam musimy te zielone piłki zanieść. Tu mamy dwanaście, więc pewnie jeszcze trzeba będzie donieść czternaście, a nie szesnaście. Dobra, czyli cztery sztuki musimy jeszcze donieść tych piłeczek. Yy, tutaj nie ma, a tutaj, tutaj są. No, także dwie, trzy, cztery. Także zaraz będziemy robić zamówienie, ale to chyba najpierw sobie zakończymy dzień, tak mi się wydaje. siedemset osiemdziesiąt trzy dolary dostaliśmy. Zobaczcie, mamy osiem tysięcy siedemset sześćdziesiąt trzy. Złodziei mamy wyłączonych, prawda? Chyba koniec końców wyłączyłam? Kurczę, już teraz nie, nie pamiętam. Dobra, jest czyściuchno. E, także okej, zakończmy sobie ten dzień. Jesteśmy cztery tysiące czterysta trzydzieści na plusie. Jestem w szoku. Jestem w szoku. E, tak, mamy kolejny dzień, ceny coś tam się pozmieniały, ale to po kolei, po kolei. Najpierw, Boże, znowu to kliknęłam. E, najpierw trzeba dołożyć tutaj towar z e, magazynu. Dobra, tu, a tutaj też jest jedna sztuka, więc trzeba będzie tak czy siak e, dokupić. Tu jest pełny, czyli tutaj do przodu dokładamy. Ok, do kosza. E, po kolei lecę. Kierownicę. <laughs> Kierownicę tu. O, już nie mamy kierownic. A tutaj co ja tu jeszcze mam? A, te niebieskie piłki. E, to daj mi je. Wezmę. Mm, tutaj. I to, co mi zostanie, to jeszcze możemy dołożyć jako zwycięskie właśnie dla naszych klientów. Kierownicę jeszcze poproszę. Tutaj podokładamy, ok. Tutaj mamy pokazane, ile czego mamy zapasów w komputerze, jak będziemy zamawiać, więc nie muszę tego jakoś bardzo pamiętać. Tutaj mamy te tarcze treningowe, ok. Dobra, tu mamy te białko, nie? To jest tak, białko serwatkowe złoto, więc yy, tutaj. Tutaj mamy jagódkowe aminokwasy. Proszę bardzo, proszę serdecznie. Yy, mamy różowe, fioletowe hantelki.
Okej. Fioletowe hante... A, to już brałam. Czarne dokładałam. Pomarańczowe piłki teraz. Pomarańczowe piłeczki. Dobra. Tutaj te dokładałam, czyli teraz te żółte pumy niby. Yy, nie łapie ta gra mojego klikania, że tak powiem. Nie, nie za pierwszym razem. O, tutaj nie mamy już. Dobra, to trzeba będzie dokupić. Yy, tutaj mamy białą do nogi też z pumy. Okej. Yy, tu mamy tą niebie... No widzicie, już chyba cztery razy kliknęłam i nie, nie załapało. Dobra, tutaj są te niebieskie, te zielone nie ma, okularki do pływania. Dobrze, jedna sztuka nam wleciała i okularki czarne jeszcze do dołożenia, tu na dole, tak? No, wskakujcie. No dobra, mamy to i idziemy, no, da, <laughs> masakra, naprawdę, ej. Patrzcie, no nie chce się klikać. I mamy teraz tak, magazyn. Magazyn, magazyn, czy rynek? Mm, rynek. Dobrze, buciki. W zero w sklepie, zero na magazynie, więc musimy, myślę, że... Kurde, to tysiaka kosztuje? <gasps> O, jakie to drogie. trzynaście w sklepie. Poczekajcie, tak, najpierw weźmiemy te piłki po kartonie. Te niebieskie na razie nie. Okularki, okularki, rękawice. Drogie są te rękawice. Żółtą piłkę na pewno. Tutaj na razie nie. Hantelki te. Fioletowe odpuścimy. Weźmiemy maty. Weźmiemy jeszcze te piłki. Mhm. I te też wzięłam. Dobra, cztery dwieście. cztery dwieście. Zmieniamy ceny. Produkty zmieniły cenę. czterdzieści jeden pięćdziesiąt to robimy czterdzieści dwa. trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt jeden, trzydzieści cztery. I tutaj dwadzieścia sześć dolary. Ok. I spójrzmy teraz na umowy. Tutaj możemy za dwa tysiące podpisać i to jest piłka i mata. Tylko najpierw musimy z-, y, zobaczyć sprzęt. Y, piłka i mata. Tu bym mogła dać piłki i maty chyba. Ale to jest za tysiąc dwieście. Dobra. Ym, tak to zrobimy. Umowy podpiszmy.
Poziom się zwiększył, mamy ósmy poziom. Dobra, i e, czy po dwa kartony mi starczy? Starczy mi na styk. Tak, zostało nam sto trzydzieści cztery dolary, no hit. I mam nadzieję, że ten regał, to on będzie e, odpowiedni. Trzeba też będzie powiększyć niedługo sklep, bo to już jest chyba ostatni regał, który ja tutaj zdołam postawić tak naprawdę. Yy, I tutaj możemy kolor zrobić, tak? Albo nie, czekajcie. Mm, mogę stąd wyjść? Halo? Zatwierdź i sobie zrobimy tu kolory i zastosuj do wszystkich. I tu się zmieniło? Zmieniło, super. Yy, więc lecę tak, lecę. Znowu wzięłam jedną, Boże, no nie wierzę. Yy, I cen, a nie, ceny, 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 ceny. Trzeba zrobić ceny. Jakie piękne, w ogóle fioletowe piłki, jak ładnie wyglądają na tym fioletowych, na tych fioletowych półkach. Jejku, naprawdę coś jest nie tak z tą moją, znaczy nie z moją myszką, bo w innych grach wszystko działa e, rewelacyjnie właśnie, tylko coś tutaj nie łapie w tej grze. Dobra, tu mamy piłki i tu już nie mamy miejsca na nowości, więc też trzeba będzie pomyśleć o nowym regale magazynowym. Zrobimy dwadzieścia cenę. Ok, i tutaj mamy jeszcze różowe maty, ale piękne, ale cudne. No, cud, miód i orzeszki wam powiem. Cudowne, fioletowe, różowe, moje ulubione kolory. czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt, to zróbmy... Halo, czterdzieści sześć. O. Yy, czekaj, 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 po co mi ten mop tutaj? Halo. Yy, dobra, wałek, zatwierdź. Ok, czterdzieści sześć. A to... No, widzicie? Coś tu nie gra totalnie. No, a no, podnieś karton, tak. To tutaj dołożę te czerwone. Oczywiście pójdą one również na magazyn. Te piłki jeszcze były do dołożenia? Nie. Więc lecą sobie... Tu dołożymy. Tu dołożymy i mamy karton pusty. Dobra. E, tu mamy czarne... <laughs> No nie mogę zabrać. E, tu mamy rękawice. Spójrzmy jeszcze na te łapawice. E, tak, one są do dołożenia. Nawet ja tutaj do nich nie zaglądałam wcześniej, tak szczerze mówiąc, więc... Ojej. E, tak mi się przynajmniej wydaje, że nie zaglądałam. Dobra, tu mamy... A, te budki. No to tutaj też mieliśmy braki. E, więc wskakują nam Tutaj. Jezu, chciałam do kosza to wyrzucić, ale buty chyba też nie mają, nie? Swojego miejsca. No, no to zdecydowanie trzeba będzie w kolejnym odcinku myśleć o kupieniu regału magazynowego i chyba tak można by było delikatnie, powoli też myśleć o kupieniu, o powiększeniu tego magazynu, no i sklepu. No i sklepu. Yy, okej, tutaj mamy te żółte, tutaj mamy te zielone piłeczki. Dobrze, że tutaj czas nie leci. Ja lubię, jak w grach czas zaczyna dopiero nam płynąć, jak otwieramy sklep. A nie, że wiecie, że czas, czas leci, a my nie możemy się porządnie przygotować, wszystko ne- w nerwach, bo nie ma na to czasu. E, dobra, tutaj damy tak, jedno na drugie, te kartony, dziękuję. E, tu mamy jeszcze tą niebieską piłkę. Fajnie, jakby mogła coś złapać. E, dobra, one są tutaj też e, dołożone, więc sobie je dokoptuję tu, jak się uda. Tak, udało się nawet. Ok, i tu mamy te czarne okulary. Ja je już dawałam, pamiętam. Więc tutaj dołożymy wszystkie, tak mi się wydaje, albo mi się źle wydaje, źle mi się wydaje, dobra. Wyrzucimy karton i mamy jeszcze te żółte. No i super. No i kochani, myślę, że my sobie na tym odcinek zakończymy. Nie będziemy przegrywać kolejnego dnia. Co my jeszcze tutaj mamy na dzisiaj, żeby sobie zobaczyć? Nawet nie mam na co wydać pieniędzy. <laughs> Znaczy, miałabym na co wydać. Jakie sandały w ogóle, ale nie mam pieniędzy. O, w ten sposób może. Nie no, na bank, że będziemy mieć sandały. A dlaczego? <laughs> Dlaczego sandały, dekoracje, szósty poziom, dobra. I teraz co z tym pracownikiem? Jak to było? Kasjer, magazynier od jedenastego. Woźny jeszcze, ej, a czyli, a, czyli osoba sprzątająca, rozumiem. I ochroniarz. To może jak będę mogła, słuchajcie, o, zatrudnić tego ochroniarza, to włączymy też um, o złodziei. Tablet, bank. E, dzienna płatność, to są pożyczki, to nie chcemy pożyczek. Stroje. Stroje też na razie nie, nie robię. Dopiero jak będę miała mm, <laughs> magazyniera, to będzie miał różowy strój albo fioletowy, pasujący do sklepu. <laughs> Oczywiście, że tak. No, także kochani, dzisiaj taki troszeczkę e, krótszy odcinek z tej gry, ale bardzo się cieszę, że udało mi się tutaj e, wejść i grać bez zacięcia wszystkiego dosłownie, bo zacinało mi wszystko, to nie tylko gra, ale całego kompa. E, jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.